Ksiądz Jan Twardowski. Jest jeszcze taka miłość, jest jeszcze taka miłość, ślepa, bo widoczna, jak szczęśliwe nieszczęście, pół radość, pół rozpacz. Ile to trzeba wierzyć, milczeć, cierpieć, nie pytać, skakać jak osioł do skrzynki pocztowej, by dostać nic za wszystko. Miej serce i nie patrz w serce, odstraszy cię kochacz.
Jak czas?
Trochę szybciej, 38 sekund.
No ale zmieściliśmy się w czasie.
Hurra! Ale super, ale super. Pytamy teraz ekspertów, czy wszystko było w porządku.
Tym razem wszystko było w porządku, moim zdaniem.
Moim również gratuluję.
Super.
Hurra, dzięki, brawo! Brawo! Mamy rekord jeszcze nieoficjalnie, musi być uznany przez Komisję Guinnessa. Będziemy składać do nich informacje, protokół, podpisy i tak dalej. Także dokumentację, nagranie z tego bicia rekordu, zdjęcia i filmy. Dziękujemy Wam. Słuchajcie, chodźcie teraz, zapraszamy Was wszystkich tutaj na schody do pamiątkowego zdjęcia. Ustawcie się tak, żeby wszystkich było widać. Chodźcie.